Dobra.
Lecimy.
Dobra, robimy rozpiernicz teraz.
<laughs> O tam, no. No i przeleciał mi, nie mogłem go zabić, no.
Ja lecę naprzód.
Lecisz, bo chcesz.
Kurde, sprzątnął mi chłop. A nie, mam.
No, u mnie cały czas sprzątają, ja mam cały czas asysta, asysta, asysta.
I to ja pierwszy strzał i główeczka. O, drugi główeczka. <laughs> Tak zupełnie z przypadku.
No, zabrał mi. No nie!
Jaj, który mi to ściągnął? <laughs>
Ten gościu z Everestem sobie strzela, albo to ona. Poczekaj na mnie.
Muszę uratować gościa.
Panie, poczekaj na mnie.
Ratuję chłopa, bo tu go prawie zabili.
No zabiera mi cały czas tego Everesta, no.
<laughs>
No, nareszcie. Tutaj plecy będzie. Dobra. Ten początek to jest dla łatwych graczy, nie?
No.
Ta misja pierwsza dla tych początkujących. Nie mam nic do tej misji, ale jest zajebisty jest ten początek.
Ja tu lecę zawsze w przód.
No czemu on nie zdechł? Leży sobie na plaży i się opala.
No właśnie, ja też nie mogę.
W masce gazowej. W masce gazowej. Co za typ, no. Typowy Rosjanin. W masce gazowej na plaży.
Może zanieczyszczone powietrze. Jeb w ryj.
No być może. Jakaś atomówka tam.
Czemu gość tu lata między wszystkimi nami i nikt go nie zabił?
Jakaś tam atomówka pewnie wybuchła i skażony teren.
Na pewno.
<laughs> Dobra, najdzik tam na tego. Czy po nóżkach? Wow.
Który mnie tu po pysku bije?
No ciebie. <laughs> Właśnie nie wiem.
<laughs>
<laughs> Co ci robił?
Lecę sobie, a tu mnie ktoś na pysk.
Kolejny zboczony Blackwoodzik.
Lepę na ryj mi założył.
Masz. Czwarty jestem za tobą.
Jezus, trzeci. Dziś? Ta Great Hasia pierwsza.
No patrz, tylko... Czekaj, ile? 80? Nie. 75 chyba
No co to się tam stało?
różnicy.
Czemu coś tam trzeba kto?
Tak, my gdzie indziej mamy biec.
<laughs>
<laughs>
No nie gadaj.
O Boże. <laughs>
<laughs> Coś tu się pozmieniało na mapie?
Jakie my ślepi jesteśmy.
<laughs> Ale wiesz co, to każdy z przyzwyczajenia chyba poleciał.
No.
<laughs>
O, no to trzeba było odblokować. Mój Boże, jakie my jesteśmy ślepi. <laughs>
Tak się nam śpieszy po prostu.
Bo na nagranie to by w ogóle było.
<laughs>
Odcinek. Ciupanie w Warface. Ślepi. Jesteśmy ślepi. Ślepy dragon. O, teraz jakie piękne kile włażą.
A tak ślepemu na ryj, tak to nazwę.
No. <laughs>
<laughs>
Ale jak pięknie kile mi teraz wchodzą. O, drugi jestem!
A ja kuźwa w nikogo znowu nie mogę trafić teraz.
Wymieniamy się ze sobą. Ale pięknie jest teraz.
<laughs> Ale polecieli.
Teraz to ja sobie killa mam za killem. Gdzie koło mnie biegasz?
O, polowanie na czaszki.
Skaczesz koło mnie, co?
Gdzie ty jesteś tak w ogóle?
Go za pick-upem, dobra? Jednego tam. No i dałeś mi. To zostaw.
Ja to...
No nie, dwóch mi zabrał.
<laughs> Nie ma czasu. Otwieram wam i strzelać.
Co za bydle. Co za bydle. Dobra, dam ci ammo. Czekaj, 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 panie. Dobra, masz.
Okej, dzięki. Już tak źle było?
Tutaj będzie po lewej. Tu po lewej. Dwóch. Patrz. Aż tylu? No skurczybyk zabrała mi wszystkich, no.
Przesadzili, nie?
Dobra, tu po prawej. Dwóch. Jeden. Aha. Tutaj jest losowo. Widzę.
No, może...
Tu po prawej chyba będą snajperzy.
Czekaj, bo tu jest ten z tarczą zasraniec. <laughs> No mnie lepę na ryj założę.
Przewrócił cię znowu,
<laughs>
co za bydle.
Wieśniak.
Jakby to... Jakby to powiedział ktoś, czekaj.
<laughs>
Jakby kapitan Alien powiedział. No co za bydle.
Jakby to kapitan Bomba powiedział. Tempy! <laughs> Nie dokończył.
<laughs> Nie, czekaj, jak to było? No co jest, kurwa, <laughs> napierdalamy!
<laughs>
Ale jak ona wymiata, 44-0. O Boże. A ty jesteś drugi, zająłeś moje miejsce.
O, rzeczywiście. Ale ona ma 14 tysięcy.
Halo, halo! Jakby to powiedział...
No sprzątnął mi chłop.
Jakby to powiedział Gimper. No.
Gimbazy.
Jak ona to robi, że ja sobie strzelę mu w łeb?
A ona spojrzy na niego i on ginie, nie?
No bez kitu. Oko śmierci, naprawdę.
No, mówiłem ci, że dobra jest. Nie, zostaw mnie! Znowu mnie sprał.
Znowu? Bo ty za szybko lecisz. A tutaj sobie trzech tutaj rozwalę za chwilę tutaj. Za dużo tutaj.
A widzę gościa.
O! Koło mnie tu był Rusek.
Jezus, tak myszkę roztegowałem na boki, że prawie spadła z biurka.
Fuck, no. No prrr. No plecy mi robisz.
Ruski to są? Gdzie Ruski? Ale ziomeczków! Ale was zaskoczyłem, tylko nikogo nie mogę trafić.
No ja też nie.
No znowu!
O, mam drugie miejsce.
<laughs> A masz! Jezus, ile to trzeba się No z następnym mnie bije.
A mnie zabił! Mnie zabili, stary. A ja tam lecę do ciebie ci pomóc.
Szybko!
No biegnę.
Ratuj mnie.
No i drugi przyleciał. Rumun. Tych No już.
Jezus, nie wiem, co się dzieje tutaj.
No ja też nie wiem właśnie.
Co za rozpierdziel. Dostał heada za karę.
Bez kitu. Tu w piździe <laughs> tu w piździe tych jest.
<laughs>
Dobra, i tak jestem drugi. Na luzie. Jestem drugi na luzie.
Teraz mnie wyprzedziłeś, bo przed chwilą byłem drugi. <laughs> Dopiero co patrzyłem.
No mówię właśnie. Fuck! Spylaj stąd, szatanie. A już wiem, czym cię wyprzedziłem.
Czym?
Punktami.
No.
Chyba ponad 400, bo ponad 500 to na pewno nie.
Już jestem drugi.
No już.
Ha!
Jaki typ. Znowu mnie tam wyprzedził.
<laughs> Nie, gościu.
O i znowu drugi jestem.
Spadła.
I znowu trzeci. Boże. Jakby się wymieniamy tymi punktami.
<laughs>
<laughs> Tymi miejscami.
Ej, czekaj, zabłądziłem tutaj. <laughs>
O fuck, tutaj strzela sobie. Po nóżkach.
Kto?
Ona z Everesta strzela, no to się nie dziwię. Z Everesta naparza, to się nie dziwię, że tylu zabija.
<laughs>
Ale ona się chyba od Kenesa uczyła.
Ale ona ma też 30 któryś już rangę.
Bo jestem...
Drugi jestem! Jednym prowadzę tym gościem zabitym.
No, i punktami paroma. A ty sobie tutaj leżysz.
No. <laughs> Co będę?
Dzień dobry.
Ja odpoczywam.
Dzień dobry. <laughs> Jak się pan tutaj miewa?
Zarąbiście. Ha, nie dam ci.
Nożem po ryju.
<laughs> Ja ci...
Nożem po ryju.
Czekaj. O, ja cię łopatą.
<laughs> Kurna, saperka.
Sztychówką.
Typowy Rosjanin. Z tego.
<laughs>
Czekaj. Dam wam amunicję, będę miał więcej punktów. Może będę trzeci. Może będę drugi. Jest, jestem drugi, jest!
Jak ty to zrobiłeś?
Dałem im wszystkim amunicję.
A, <laughs> jaki cwaniak. <laughs>
<laughs> Jestem cwany. No nie, no jeszcze trzeba tego skurczysyna zabić.
No to ja to zrobię rozpiernicz teraz.
Kurna. A już bym...
Moja ulubiona miejscowa.
No patrz. A ja cię o ten...
Ile mnie wyprzedzasz?
O 40 punktów tylko.
<laughs> Wystarczy cokolwiek zrobię i cię wyprzedzę.
O Boże. No nie. Ty wystarczy, że zabijesz jednego tutaj strażnika i już po nas. Po mnie.
No.
Po Panu Bogu. No dobra, przynajmniej...
Siema! O nie, goście star.
Cześć!
No i przewrócił mnie.
A widziałeś tam na odcinku tym pierwszym, nie? Co tam wbili do nas do helikoptera jak do siebie.
No, <laughs> a to było dobre.
No, to tak, jak mnie zabił ten mech, nie? No to tak do mamusi szedł. Mamusiu, dlaczego ode mnie uciekasz? <laughs>
Cześć, gościu. O, brakło mi...
O kurna, a ty tam jesteś.
Akurat mi magazynek się skończył. A co to? Ktoś się chyba rozłączył. O, chyba nam ziomka rozłączyło.
To nic, może się połączy zaraz.
Zniszcz rdzeń zasilający na głowie mecha. Aby zniszczyć mecha, celuj w kokpit.
Kurde, masakra to jest. A masz na ryj! Kurde, ja to sobie muszę sam poradzić. Rozłączyło? Jezus, co się stało? A!
Mech nieźle oberwał. Wykończyć go. Punkt kontrolny. Zapasy odnowione.
Jezus Maryja, co się tu dzieje? Fuck. O, ho, ho, ho. <laughs> Cholera, po co ja tu leciałem?
Zniszcz rdzeń zasilający na głowie mecha.
To nie wiem. O, chyba po nim, dobra.
Dobra robota, żołnierze. Mech zniszczony. Zaraz nadleci helikopter.
<sighs> Dobra, właśnie do tego i kończymy odcineczek. Mam nadzieję, że wszystko dobrze wyszło. Gdzie ty, gościu, idziesz? <laughs> Dobra, to na tym będę kończył. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Odcinek nie samemu. Który byłem? Tutaj drugi. Dobra. Kurde, jak mam słuchawki tak... Ja mam tak słuchawki, to tak dziwnie mi się gada. Okej. Premia. Już byłem blisko do nowej tej rangi, może dostałem nową rangę. Fajnie by było. Jezus, moje włosy. <laughs>